Cześć Basia, niezwykle miło Cię widzieć. Pięknie wyglądasz, pięknie wyglądasz, pięknie wyglądasz, powiem to trzy razy.
Cześć, Damianku. Dziękuję, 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 świetnie zacząłeś. <laughs>
O tak, bo to będzie bardzo szybki, dynamiczny wywiad.
Tak, tak.
Jak wspominasz pracę na planie filmu Porady na zdrady dwa?
Dobrze. Bardzo dobrze wspominam pracę na planie. Szczególnie świetnie mi się pracowało z reżyserką Sarą Bustamante-Drozdek. Pamiętam nasze próby pierwsze, kiedy zastanawialiśmy się nad, nad rolami, jak, jak to wszystko ułożyć. Jest to niezwykle otwarta, fajna, um, pomysłowa dziewczyna i cieszę się, że ta praca nam tak się ładnie ułożyła. I z Ksawerym Szlenkierem oczywiście, z którym graliśmy parę, i z Kamilem Szeptyckim. No my, my mieliśmy, mieliśmy wspólny wątek, także zaraz, zaraz zobaczysz i Państwo również zapraszam serdecznie na film.
Zapraszamy, oczywiście zapraszamy.
Tak, tak, tak.
A jakie masz wymagania, żeby pojawić się na planie? Masz jakieś wymagania aktorskie?
Nie, ja nie mam takich, wiesz, wymagań gwiazdorskich, jeżeli o to pytasz.
<laughs> No, pomyliła mi się.
Nie ma czegoś takiego. Nie, aktorzy, aktorzy, aktorzy po prostu chcą grać i cieszą się, że mają możliwość tworzenia czegoś pięknego. I, i to jest najpiękniejsze, a nie skupianie się na tym, czy jakieś koreczki są <laughs> podane, czy co innego.
I nawet nie masz żadnej ingerencji w godziny pracy, że na przykład, nie wiem, pracujesz pięć godzin, sześć godzin. Nic kompletnie nie wymagasz, totalnie chcę grać, gram i się dostosuję?
Ale znaczy, dzień zdjęciowy trwa dwanaście godzin. Jeżeli na przykład mam wcześniej zaplanowany jakiś koncert albo spektakl, po prostu to zgłaszam, no i wtedy oczywiście musimy skończyć wcześniej, ale wszystko jest kwestią dogadania się. Trzeba się dogadywać, wiesz, w tym życiu trzeba się dogadywać, rozmawiać, przede wszystkim komunikować, to jest najważniejsze.
Bardzo mi się podoba twoje podejście, a masz jakąś scenę, której byś nie zagrała? W której nie chciałabyś brać udziału?
Nie, myślę, że... Ale mówisz tak w ogóle o scenach w ogóle światowych.
Mhm, w ogóle, w ogóle, w ogóle, no. Wszystkie sceny świata.
Nie, jeżeli mówimy o, o kinie dobrym, o filmach, to, to nie, nie mam takiej sceny, bo każda, każda rola jest wspaniałym wyzwaniem.
Porady na zdrady to też takie trochę zajrzenie do domów, rozwiązywanie problemów. Jaki twoim zdaniem jest, jaka twoim zdaniem jest recepta na dobry związek?
Mm, przede wszystkim trzeba pamiętać o sobie, dbać o siebie, a jeżeli coś się psuje, to spojrzeć sobie głęboko w oczy, bo ludzie sobie, ludzie zapominają o takim, o takim zwykłym, zwykłym momencie popatrzenia sobie w oczy. A to wtedy dzieje się magia. Spróbuj. O.
Dobra, pojadę do domu i spróbuję.
<laughs> Teraz sobie patrzymy w oczy, od razu jest przyjemniej.
Porady...
Um, trzeba o siebie dbać, trzeba pamiętać o sobie, sprawiać sobie czasem niespodzianki, ale przede wszystkim, jeżeli dzieje się coś nie tak, to nie zrzucać winy na drugą osobę, tylko też popatrzeć na siebie.
A jaki masz stosunek do wybaczania zdrady?
O, coś mi dzwoni, bardzo cię przepraszam.
Daj, podtrzymam ci.
Jaki mam stosunek do wybaczenia zdrady?
No, do wybaczania zdrady, tak.
Dzwoni mój mąż, o akurat widzisz.
Kochanie, rozmawiam tutaj na y, żółtym dywanie, <laughs> bo jest żółty.
Z bardzo ważnym, poważnym medium.
Z bardzo poważnym medium, z pomponikiem.
Serdeczne pozdrowienia.
Masz pozdrowienia od Damiana.
<laughs>
Bardzo mój mąż, tak, dziękuję i serdecznie wszystkich pozdrawia. To już kończę i zaraz do ciebie zadzwonię. <laughs>
Dobra, no to ja mam to ostatnie e, pytanie.
No dobrze, pa.
To ja mam to ostatnie pytanie, jaki masz stosunek do wybaczania zdrady?
Przepraszam.
Niektórzy definitywnie nie, a inni okej, w zależności od sytuacji. A jak jest u ciebie?
Wiesz, że zdradę oczywiście można wybaczyć, tylko ważne jest to, żeby chcieć i żeby kochać tę osobę i żeby ta druga osoba też chciała walczyć o związek i żeby też kochała. I ważne jest to, że jeżeli na coś się umówimy, że naprawiamy, nie popełniamy tych samych błędów ponownie, no to trzymamy się tego. A jeżeli popełnimy, to no to już chyba nie ma co zbierać.
Czyli zabawa do jednego. Jeżeli raz się zdarzy, wybaczę, ale drugi raz już nie. Tak to trochę zrozumiałem twoją wypowiedź.
Hmm. No, tak mi się wydaje. Znaczy kiedyś miałam taką sytuację akurat, <laughs> więc no raz wybaczyłam, ale jak przyszło kolejne, to powiedziałam, to ja dziękuję.
I co, i wybaczyłaś? Czyli trochę zgadzasz się, że jak ktoś raz zdradzi, to później też to zrobi?
Nie zawsze, nie. Nie, myślę, że nie.
Przechodziła obok nas Caroline Derpieński, znasz?
Nie.
No, nie widziałaś?
Nie. No przecież rozmawiam z tobą.
A, okej, dziękujemy.
Za to widzę Caroline Motylewski. <laughs>
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo, trzymaj się i zapraszamy do kina. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.